No.
Przemysławie, ostatni odcinek na dzisiaj w sesji nagrywkowej. Witam cię bardzo serdecznie, witam też widzów. I w naszym tutaj Road to Global Elite Supreme Master. Lecimy, lecimy. Mamy dzielnicę czwartą Wiednia.
Wiem.
Czwarta dzielnica Wiednia. Hera jest czwarta dzielnica. Gdzieś od góry chyba, nie? To leci.
Jakoś raz, dwa, trzy, cztery tu.
Tak? Aż tu?
Się tak dwa razy zawija. Bo do 10 i od 10 się drugi raz zawija.
No.
No.
Chyba między nami. Lecimy, lecimy.
Ręć.
Koksem. Mamy tutaj typowe Lesotho Swazi.
No, to fajne.
Edge.
Czerwone te. Słupy nic nie mówią.
To jest boc?
No jest.
Właśnie. Za płasko jest twierdzące. Bob już wie.
No to jest baba, baba, obrona.
Baborone. No, coś tak myślę.
Franciszek tam.
O! Franciszek tam. <laughs> Jezus. Jakbyś mi powiedział wcześniej, to bym tam dał.
No, właśnie.
Właśnie. Aha.
Mini market.
Delfin Riviera. <laughs> Delfin Riviera.
Winogradnaja. Czemu to jest po dwóch językach? Delfin Riviera?
No.
To jest będzie nad Morzem Czarnym coś? Jakiś noworosyjsk.
We dwójkę tutaj Sochi.
Machaczkała, Soczi.
<laughs>
Dobra, ten Krasnodar.
Essa. <laughs> Riviera. No w sumie jak po angielsku pisało, no to musiało być coś tutaj związane z tym.
No.
Dobra, tu mamy typową Turcję.
No, tu mamy lifcik elegancki.
Here masz rift. A jest rift faktycznie. To Albania.
No to jest Montenegro. Jakie Albania, gościu.
No popatrz. Patrz na to, co się dzieje tutaj. Jesteśmy w tym miejscu dokładnie. 5K.
Ta myszka mi nie działa.
Myszka mi nie działa. O nie.
I muszę iść po baterię, czekaj.
<laughs> O nie, muszę solo zagrać. Ej, widzowie, będą problemy teraz, jak gram solo. Ajajaj, aj, będą problemy. A może nie będą teraz problemów. Mamy co? Typową Norwegię. Ojejoj, będą problemy tutaj. Wyjebka będzie jak 120.
Oj, jak północno. Matko jedyna. Przemysław, wracaj. Bo se nie poradzę solo. Jezus, widzowie, pomóżcie. Nie damy rady. O ja cię pierdolę, Kirgistan. Co? Co to jest za auto? Ja nie wiem, co to jest. Mongolia chyba. Dokładnie tak. Dobrze, że Przemek tam dał. Ale jakie auto było? Co jest? Takie auto jeszcze nie widziałem. Dowiem. Muszę Przemkowi potem pokazać. Przemek, klikaj coś na touchpadzie. Bo jesteśmy skończeni. Typowa Wielka Brytania. Chociaż tu nie jesteśmy skończeni.
Halo?
Halo, no? Chłopie, widziałeś, jakie auto tam było? Nie widziałeś. Dobra, GG. Jesteś? Halo, halo? Halo, halo? Poczekamy na ciebie może.
Halo, halo, słychać mnie?
No, słychać, słychać.
O, dobra. Coś się popsuło i mnie nie było mnie słychać.
Ty widziałeś, jakie było auto w tym? W Mongolii?
No, typowe.
No, w kolorze tego krowy łaciatej ze snorkelem.
Marek. No to tak jest od Ulan Batora na południowy zachód.
Dokładnie takie.
I śnieg jest tylko w okolicach Ulan Batora też.
Dokładnie. Dokładnie tak było. No mamy Włochy.
To jest flaga Meksyku.
Mamy Meksyk typowy.
Comune di Vimercate.
Gdzie?
Vimercate? Nie wiem.
Komunę?
Wygląda północno może. Myślę tak.
Komunę.
Jolo.
Jolo.
Tam już jest za wysoko, człowieku.
Za wysoko. Jeszcze, no, można wysoko. Jeszcze wyżej musisz.
Albo nie.
<laughs>
Na miastach się nie da zgadywać.
No. A, już masz za wysoko.
No.
Mhm.
Także tego, widzowie, jesteśmy w tym.
W tym jesteśmy, w Grecji typowej.
Tak.
To są okolice Aten.
Tak? Kreciarska ta. Tamtenka. To co to jest?
Kreciarska?
Kukurydza? Co to jest?
Fucking kukurydza.
Barszcz Czosnowskiego? Co to jest?
Kurwa. Kukurydza. Barszcz.
To nie wygląda jak kukurydza. Czemu to ma kwiaty?
To jest hodowlany barszcz.
Dobra, ja tak shedżuję na...
Czekaj, nie puszuj może.
Puszuję.
Kurwy syn. Dojechałem do miasta prawie. Pierdolę. Mhm, zamazane wszystko.
<laughs>
A fajnie, że tu nie jest...
Klikoj! Halo!
Nie kliknąłem! Widzowie, widzieliście to, że kliknąłem, że było zaznaczone. Nie interesuje mnie to. To jest fucking gay gra.
No, australijski internet.
To jest fucking gay gra. I to jeszcze było sekundę wcześniej przed końcem tego kliknięte. Dobra, to mamy typowe kilometry na godzinę. Co to jest?
Finlandia.
Mogę jechać tu? O, czarny, zajebisty czarny ekran.
Jonku 7-8. Gdzie jest Jonku? Za wysoko. No.
Wysoko, jeszcze musisz... Jompu? Jest?
Jest Jonku.
Ja miałem pierwszą genę w ogóle. Nic nie widziałem. Jeszcze się ścięła. Fucking internet. Ja nie wiem.
<laughs>
Widzowie, to jest trolling mnie tutaj. Mam Nową Zelandię prostą.
O, to jest ciekawa lokacja. Druga gena w Zelandii. Pokaż te płotki.
To jest duża wyspa.
Dobra, no to musi być tu w takim razie.
Rolling Hills tutaj mamy, widzowie, czyli mamy gdzieś w miejscu tutaj. Ashburton koło Christchurcha. Tutaj jedziemy tą drogą dokładnie tutaj.
To jest północna wyspa, koleś.
Wyjeżdżamy stąd. Essa.
No.
O, masz północno. Zero. Ziomeczki. Poszły w Europę. Polskę jeden dał. Dobra, lecimy.
Polsza.
Polsza? Oj, blie.
Paliaki.
Paliaki.
Dużo ludzi gra, tak nie ma oczekiwania dzisiaj.
Pacan. No, Geoguessrek tu pikuje.
Pewnie trenują już na rankedy.
Trenują na mistrzostwa, tak jak my.
Włoszki. Druga gena no to San Marino.
San Marino, Rimini.
No, San Marino Rimini.
Rimini, San Marino. Jedziemy na Northwest, tu. O, San Marino.
San Rimino.
San Rimino. Controllo Storico. Oho.
No.
Na południe trochę.
Fiorentino.
Fiorentino. Drugi gdzie dał? Nigdzie. <laughs> Widzowie.
No to jest typowy ten.
Marina Sewa, dobra. Idziemy za info, widzowie. Tak to mamy.
Zagorska C?
Tak to mamy w zwyczaju.
C? Czemu C?
SI.
Gdzie mają C?
SI.
A, Słowenia. W Słowenii jest C? Nawet nie wiedziałem. Dobra.
Maribor to jest. No, gówno. Tu jeden ziomek gra? O, chłop poszedł tam.
Gdzieś ty dał? Aha.
Latwię da. Chłop poszedł.
Dobrze.
Latwia.
Chłopko.
Chłopo. O ja cię pierdolę.
The world's largest indoor theme park. To jest UAE.
Huawei?
UAE.
Huawei? Epic Adventure.
Epic.
Huawei. Oho!
No.
5K prawie zajebałem.
Dubaj.
<laughs> Huawei. Huawei.
Wiktor Johansson.
<laughs> Wiktor Robert Johansson. Ze Szwecji.
On ma czwarty level, to jest jakieś.
Pozdrawiamy.
To jest Malta. To nie jest Malta. To jest ten.
Żółte blachy.
To jest Izrael.
Jordania. Co?
Co?
Co? Jak jest real? Z flaga Maroka. What the fuck? A nie, to jest jakieś...
Jakiego Maroka? Z Betlejem.
<laughs> Dzisiaj Bentleyem. I czemu tu się... Gdzie ja jestem?
To w Betlejem jesteś, człowieku. Jezus się tu urodził.
Betlejem, no? Jezus? Jezus?
Czemu to jest po hiszpańsku? No?
<laughs>
To było, napis był po hiszpańsku, U Calle de la coś tam. <laughs>
What the fuck? Po hiszpańsku. Ale kurwa, mamy Urban Streetsy.
O, Japonia, mamy... A, to jest ten. Kansai. No, nic więcej nam nie trzeba. Chociaż możemy znaleźć ten. Jak ci się chce. Znaczy, ty nie znasz, ale ja znam. Dobra, nieważne.
Nieważne. Ja zawsze znaków szukam. Dobra, to jest Hokkaido. Dziękuję.
No.
O, Essa, wiedziałem. Tak łatwo.
Osaka.
Muszę się Japonii chyba nauczyć.
Bo XD.
O.
Ja cię pierdolę.
Aha.
Oj.
Marina.
Oj.
Pare.
Chodzę do środka. Ciudidat, ciudat.
La Masacre de Memoria. Ponce Masacre.
DPP.
Gdzie jest Ponce? Ponce jest ten, na Puerto Rico.
Ponce jest na Puerto Rico, no. Mówisz, Ponce znalazłeś?
No.
Kurwa, Jolo idziesz, tak?
Masacre de Ponce jest napisane.
Kurwa, jak to nie jest Puerto Rico, to jesteśmy skończeni.
<laughs> Może nie być. Ty, to jest Dominikana chyba. No.
O, Puerto Rico.
Nie. Dobra.
Ponce, Essa. Dobra, jeszcze jeden zagramy. Ponce masakrę. Co to za jakieś bambiki nam daje?
No.
La Ponce masakrę.
No, to jest fajna runda. Paknot Ricard.
Off.
Ruoka Kelo.
Roko.
Ruoka nie jest w Finlandii?
To jest Finlandia, dokładnie. Jest snow coverage jeszcze do tego.
Ja nie wiem, gdzie jest jakaś Ruoka. A jest Ruka. Może ja dam Ruka. Jolo.
Nie wiem. Och, zajebiście.
No.
Turku typowe. Typowe Turku. Tośmy poszli. Ja poszedłem w ogóle na Norwegię. Co to za dziadostwo?
No nie, nie mam internetu tyle, żeby tyle jeździć.
Ja napierdalam na spacji.
Litwa.
Ile się da, to jadę. Jadę w miasto. To będzie jakiś język. Kurwa, mogę jechać? Heim.
No i tak to jest.
Jak to widzowie wygląda właśnie. Też nie mam internetu, obraz mi się nie ładuje. Chłopy już dojechały.
No, Albert. No, czyli Litwa.
Haimre miejscowość się nazywa. Haimre.
Heimerdinger.
Lustmetsate. O, jeszcze wyżej musisz.
O. Heimre.
Haimre. Jest Haimre? Jest. Aj, bleć. Japanese, dobra.
Little Caesars.
Japonia, dobra.
No, Japonia. O, to jest
Japonia, Japanese, cheese coś tam. Cheesecake.
Missouri czy Iowa?
Jajoła.
Chyba Missouri.
Jak to wygląda? Góry są jakieś. Czekaj. On. Ej? Walmart. Czemu wszyscy są tyłem? Zobaczyć, czy macie tablicę. Tam jest. Kurwa, dajcie mi na tę drogę, dobra. Pocatello i Czubuk.
Ja już, to jest Utah gdzieś, ale gdzie? Chyba że to
Jaka Utah?
jest Interstate też może być.
Widział Utah kiedyś.
Nie, to jest gdzieś niżej, kurwa, dobra, wywalone. O, Hessa, wyżej jednak, Idaho.
No, Pocatello. Mówiłem Pocatello.
Pocatera. Pocatera.
To nie były takie te Idaho blachy. Tylko oni się tam wzięli.
A był znak na Salt Lake City, to... <laughs> Da się jechać milion kilometrów.
Gdzie ta Łotwa jest?
Mhm. Jak koleś pusznął już? Ja pierdolę. Mhm.
Liepaja.
Lepiej. Ej, ostatni meczyk dzisiaj. Bliski, bliski. Close, close.
Podlachy. Słowacja.
Na klucz.
Góry są.
Gdzie jest Żylina?
No tam, gdzie klikłem prawie.
49 km na zachód jest Żylina. Różemborek jest w drugą stronę, czyli tu gdzieś. Essa. <laughs> Jezus Maria. <laughs> Ale pro, guess. Znalazł znak, to puszujecie jak debile. O, to wiemy, gdzie jesteśmy. To, że nie trzeba daleko szukać. Żeby tam w Ułan-Ude zapierdolić strzała. Kurwa, cokolwiek. Jak to jest górzyście? Co to jest za góry są? To fuck. Te góry są w Rosji?
A mi tu jebie jakimś Sachalinem czy czymś.
No chyba cię czyści.
Ja ci pierdolę, no. Ale ja bym dał Sachalin.
No chyba zwariowałeś.
Jezu, daję Sachalin.
Nie dawaj, to nie jest Sachalin.
Jak nie?
Ty, to jest Sachalin. To jest Sachalin, jest kapusta.
No kurwa, ci mówię, że to jest Sachalin, Jużno-Sachalińsk. O, wyżej. Essa, łatwo. Dziękuję. <laughs> Ty, to jest Sachalin. Jest kapusta. <laughs>
Zobaczyłem kapustę w ostatniej chwili.
Nazwę odcinek kapusta. Dobra, dzięki wielkie widzowie. Ze mną był Przemysław.
Elo.
No i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć.